Siema, jestem Marek. Witam Was w obiecanym teście Samsunga Galaxy S9. Dzisiaj sobie go zniszczymy. Jak możecie zauważyć, za mną jest trochę inna sceneria. A to dlatego, że wynająłem odpowiedniego człowieka, który pomoże mi zniszczyć ten telefon. Dodatkowo mam dla Was konkurs, w którym będziecie mogli wygrać najnowszego Samsunga Galaxy S9. Jedyne co musicie zrobić, to napisać komentarz #iPhone oraz zasubskrybować kanał mój oraz kanał Unboxala. Życzę wszystkim powodzenia. Proszę Cię teraz, abyś otworzył telefon. Podaj mi go. Także tak wygląda nasz Samsung. W opakowaniu od 6S-a. Możemy przejść do testu. Dobra, Unboxall, porysujesz mi ten telefon, a użyjesz do tego tego śrubokręta, tego i tego. Dobra, weź następny. Póki co nie ma żadnych rys. Tutaj mamy małe rysy. Ale weź następny. Dobra, już. Także rysy pojawiły się jedynie na ramkach. Słuchaj, teraz wykonasz test upadku tego telefonu. Zrobisz to z trzech różnych wysokości. Pierwsza na wysokości kieszeni, druga na wysokości używania telefonu, a trzecia na wysokości rozmowy przez telefon.
No ale szkoda, to jest nowy telefon.
Słuchaj, przestań się mazać. Póki co nic się nie stało. Teraz druga wysokość.
No, mamy pierwsze zniszczenia. Tył się potłukł, aparat. Z przodem jeszcze nic się nie stało. Trzecia wysokość. Z przodem dalej nic się nie stało, ale tył jeszcze bardziej popękał. Jak mogliście już wcześniej zauważyć, cały tył popękał. Natomiast przód jest nienaruszony. Telefon nadal działa i można byłoby z niego korzystać. Jednakże to obniży nasz prestiż, także jest już do wyrzucenia. Przejdźmy do następnego testu. Weź, idź po samochód. Zaczynamy ostatni test. Także podsumowując, w telefonie zbił się cały tył oraz aparat. Przód nie jest aż tak zdewastowany, jednakże pojawiły się malutkie rysy. Tak czy inaczej telefon nie nadaje się już do używania. Można go oddać osobie potrzebującej.
Dawaj to.
Jak widać, już się znalazła. Odwiedźcie także kanał Unboxalla, na którym znajdziecie prestiżowy test fajerwerek. Przypominam również o konkursie na najnowszego Samsunga Galaxy S9. Jedyne co musicie zrobić to zasubskrybować mój kanał oraz kanał Unboxalla oraz w komentarzu pod tym filmem napisać #iPhone. Do zobaczenia.
Widzimy się już niedługo w kolejnym unboxingu.